Czego nie obiecuję sobie jako nauczyciel w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Nie obiecuję sobie, że zawsze będę spokojna, bo spokój bez regulacji to tylko bezsensowne zaciskanie pięści i zębów i do tego skok kortyzolu, który i tak przecież mamy wysoki. Nie obiecuję sobie, że zawsze dam radę. Moja siła nie mierzy się tym, ile znoszę, ile jestem w stanie udźwignąć, tylko tym, ile mogę dać, nie tracąc przy tym siebie. Nie obiecuję sobie, że będę miła kosztem swoich granic. Empatia bez granic staje się po prostu rezygnacją z siebie. Nie obiecuję sobie, że udźwignę każdą trudną emocję dziecka i rodzica. Nie jestem regulacją na żądanie. Mam własne granice i własny układ nerwowy, o który muszę zadbać, bo nikt inny tego za mnie nie zrobi. Nie obiecuję sobie, że nigdy się nie pomylę. Błąd nauczyciela to nie porażka. To lekcja wychowawcza o tym, jak być człowiekiem, nie tylko nauczycielem i to nieomylnym. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku obiecuję sobie coś innego. Po pierwsze, słyszeć, kiedy potrzebuję wziąć głęboki i spokojny oddech. Po drugie, reagować, zanim zmęczenie przejmie kontrolę. Po trzecie, stawiać granice bez poczucia winy. Tyle i aż tyle.